Witamy serdecznie na ceremonii inauguracji dwudziestego trzeciego Festiwalu Teatralnego w trzecim Liceum Ogólnokształcącym w Chorzowie. Tym samym rozpoczynamy to, na co czekaliśmy z niecierpliwością od początku roku szkolnego. Przez najbliższe dwa tygodnie mury naszej szkoły wypełnią się odgłosami prób, występów, performansów i dyskusji widowni. Kto, co, gdzie i jak? Te pytania nie zejdą nam z ust jeszcze długo.
Tymczasem chcieliśmy serdecznie przywitać przybyłych gości. Witamy pana Wiesława Ciężkowskiego, wiceprezydenta Chorzowa. Panią Jolantę Motykę, dyrektora Chorzowskiego Centrum Kultury. Pana Przemysława Fabiańskiego, dyrektora pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Chorzowie. Pana Romana Hermana, dyrektora czwartego Liceum Ogólnokształcącego w Chorzowie. Pana Tomasza Ignalskiego, dyrektora M D K Batory. Panią Jadwigę Kocur, reżyserkę filmową. Pana Jacentego Jędrusika, aktora Teatru Rozrywki w Chorzowie. Witamy również wszystkich nauczycieli, pracowników szkoły, rodziców, uczniów, absolwentów i wszystkich sympatyków teatru.
Opowiedzmy trochę o historii festiwalu. Ta nieustająca przygoda związana z teatrem trwa w naszej szkole nieprzerwanie od dwudziestu trzech lat. Co roku kolejni drugoklasiści przejmują ster tej pres-, prestiżowej imprezy i nadają jej swój własny, niepowtarzalny koloryt. Przez te wszystkie lata na deskach naszych scen przewinęły się setki, jeśli nie tysiące aktorów amatorów. Dla niektórych ta pasja stała się również zawodem i sposobem na życie. Czy i tym razem będzie podobnie? Liczymy na to z całego serca.
Jedno jest pewne, festiwal nie odbywałby się, gdyby nie pomoc wielu osób i instytucji. W tym roku wspierają nas Urząd Miasta Chorzów, Rada Rodziców trzeciego L O imienia Stefana Batorego w Chorzowie, Miejski Dom Kultury Batory, Teatr Rozrywki, Biblioteka Śląska, Opera Śląska, Gazeta Wyborcza, Śląski Teatr Lalki i Aktora Ateneum, Pure Poland, Serwisowo Matur- Serwis Maturowo edu kropka p l, Przedsiębiorstwo Z M Silesia, Teatr Nowy w Zabrzu, Chorzowskie Centrum Kultury, Laser House, Leśniczówka, Dziennik Zachodni, Centrum Kultury Katowice imienia Krystyny Bochenek, Radio Studenckie Egida, pani Izabela Walczybok, Teatr Śląski, Portal Perspektywy kropka p l, Galeria Sztuki Współczesnej, Hurtownia Papiernicza Grafit, Obi, Business Consulting, Butik, Szkoła Języków Obcych Deutsch, a także Teatr Korez.
W tym roku patronat nad festiwalem teatralnym objęła Rzecznik Praw Obywatelskich profesor Irena, Irena Lipowicz oraz Konsulat Polski w Monachium.
Z tego miejsca chcieliśmy szczególnie podziękować nauczycielom za wyrozumiałość i cierpliwość dla naszych ciągłych prób, zmęczenia i braku koncentracji w czasie festiwalu.
Do dwudziestego trzeciego marca będziemy mieli okazję zobaczyć dwadzieścia dwa spektakle konkursowe oraz wziąć udział w warsztatach i koncertach okołofestiwalowych, bo nie tylko spektaklami festiwal żyje. Ta szczególna impreza to również gro wydarzeń towarzyszących, w tym również gazeta festiwalowa, której nie może zabraknąć. Lecz kto w tym roku będzie oceniał spektakle?
Studentka Uniwersytetu Śląskiego, Wydziałów Radia i Telewizji i Filologicznego, recenzentka wydarzeń kulturalnych, współpracująca między innymi z Gazetą Wyborczą. W zeszłym roku zasiadała w jury społecznym Festiwalu Sztuki Reżyserskiej Interpretacja. Współ- współorganizatorka wydarzeń kulturalnych na Śląsku. Wolny czas wypełnia wizytami w teatrach, marzeniami o podróżach, zgłębianiem literatury oraz tajnik rękodzieła. Pani Magdalena Deptała.
Absolwent Batorego oraz Wydziału Reżyserii Wrocławskiej Filii P W S T. Przez piętnaście lat był ak- aktorem teatru Cogitatur, z którym zagrał w przeszło sześciuset spektaklach i tysiącu ak- akcjach teatralnych na pięciu kontynentach, w trzydziestu krajach świata i w Polsce. Od piętnastu lat współpracuje z grupą Suka Off. Od ośmiu gra w spektaklach w Stowarzyszeniu Teatralnym Apart i od sześciu lat w Porywaczach Ciał. Pan Maciej Dziaczko.
Nauczycielka języka niemieckiego w liceum i w gimnazjum, w którym prowadzi dodatkowo kółko teatralne. Sercem i duchem związana z teatrem, literaturą i filmem. Jej recenzje teatralne oraz wywiady przeczytać można na stronach Dziennika Teatralnego. Pani Anna Miozga.
Uczennica naszej szkoły, od dziecka fascynująca się teatrem. Przez dwa lata grała w lekkim teatrze przenośnym, zdobywając wyróżnienia w konkursach recytatorskich oraz wystawiając sztukę Niech szczezną artyści. Aktualnie również dziennikar, dziennikarka Radia Katowice, Kaja Kalmus.
To oni będą oceniać spektakle w konkursowych kategoriach. Zobaczymy się tutaj za dwa tygodnie i dowiemy się, kto zasłużył na laury.
Tymczasem na scenę zapraszamy pana wiceprezydenta Chorzowa Wiesława Ciężkowskiego oraz panią dyrektor A Z S O numer dwa w Chorzowie Ilonę Helik, prosząc o kilka słów oraz oficjalne rozpoczęcie festiwalu teatralnego.
Szanowni goście, nasi uczniowie, nauczyciele, jak to już uczniowie wspomnieli, w Batorym rok szkolny dzieli się na przed festiwalem, festiwal i po festiwalu. Także niezmiernie miło mi po raz już dwudziesty trzeci otwierać festiwal teatralny. Z tego miejsca bardzo serdecznie chciałam podziękować naszej polonistce, pani Celestynie Koniecznej, która jest inicjatorem w ogóle idei teatru, teatru w Batorym. Bardzo jej z tego miejsca jeszcze raz serdecznie dziękuję i proszę o brawa dla pani Celestyny. Tak głośno, żeby jej usłyszała.
Rok, rok dwa tysiące dwunasty jest rokiem szkoły z pasją. Myślę, że Batory doskonale wpisuje się w ten rok, ale wpisuje się już od dwudziestu trzech lat i, i dużo, dużo więcej. O oficjalne otwarcie festiwalu poproszę pana prezydenta.
Ja tylko chciałem zapytać, czy ktoś o czymś nie zapomniał tutaj albo o kimś, czy tak ma być, tak? Dobrze. Szanowni goście, szanowna młodzieży, dwudziesty trzeci Festiwal Teatralny uważam za otwarty. Życzę miłej zabawy, życzę wielu wrażeń, jurorom życzę sprawiedliwych i dobrych wyborów. Dziękuję bardzo.
Niech więc stanie się teatr! Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na dzisiejsze spektakle. Już o godzinie piętnastej na spektakl Jaśnie Pan Teatru Potockiego, Potocznego, natomiast o godzinie szesnastej Szanowny Panie Boże w wykonaniu klasy pierwszej C. Dziękuję.